Drugi dzień traski Tour de Mont Blanc, godzina 8:16. Ja już mandżur po części spakowałem, jeszcze namiot tylko zostawiłem. Niech się mi troszkę osuszy, bo jednak dużo się skrapla rosy, na nim jest wilgotno. 16 km i chyba tam po prostu pójdę. Jest 1500 metrów do góry jakoś i tylko 600 metrów w dół. A propos widoczków, to już puściłem drona i wam wszystko grałem, jak tutaj wyglądają widoczki z kempingu. Powiem wam, że też są całkiem kurczę ładne, zresztą sami zobaczcie. Wyruszam, widzowie. Kolejny... Coś mi gardło ten teges. Wyruszam, widzowie. Kolejny dzień, właściwie to pierwszy dzień, bo tak naprawdę z tego Les Chuj jest, tak jak wam mówiłem wcześniej, zaczyna się ten cały trekking. Więc pierwszy dzień z tym dużym plecakiem, dopakowałem sobie jeszcze tam dzisiaj pesto. Normalnie ludzie wjeżdżają tam kolejkami. Widziałem, że jest kolejka linowa, która tam normalnie dojeżdża do tego miejsca, do którego ja zmierzam. No ale co, nie o to w tym chodzi. Chodzi o to, żeby się styrać. No jest ciężko. Jest kurwa bardzo ciężko. Jest niemiłosiernie ciepło. Leje się ze mnie jak z Niagary. A pierdolę. W co ja się wpakowałem? Ten plecak też jest ciężki jak skurwysyn. Ja jebie, ja już nie chcę chodzić więcej. Ja już nie chcę chodzić. Ja chcę normalne kurwa łóżko i klimę. Ja chcę normalną klimatyzację. Jest tak ciepło. Nawet nie wiem, ile jest to, nie sprawdzam. Jest ciepło, że ja pierdolę. W cieniu się tylko da żyć. W słońcu to w ogóle się nie da nawet stać, a trzeba iść. Jeszcze kurwa z tym jebanym plecakiem. Pierdolę, w co ja się wpakowałem? Widoczki? Chuj w te widoczki. Nie dożyję tych widoczków. Raz udaru dostanę.
Są ludzie tutaj z Czech i ludzie idą z Czech też Tour de Mont Blanc, ale nie idą sami, bo idą z pieskiem. Pies idzie razem z nimi. Biedny piesek, który kilometrów musi przejść po górach.
To ma odcinek.
<laughs> W ogóle to powiem wam, że uwielbiam Czechów. Mówi się, że Polak, Węgier, dwa bratanki i do wódki, i do szklanki. I do walki, i do szklanki. Ale ja uważam, że Czesi jednak to są tacy jak nasze bratnie dusze. Ten język ich jest super fajny, bardzo mi się podoba. I w ogóle kocham Skodę, ale o tym już wiecie. Całe życie Skodą praktycznie jeżdżę. Skodami różnymi. No i do tego co? Czeskie piwo, kozeł. Od razu jak spotykam Czechów, to im mówię mapy 3, Skoda, kozel i czekolada studencka. To wszystkie rzeczy, które wymieniam od razu po tym, jak spotkam Czechów, no bo no, fajnie tak powiedzieć coś, nie? A wy co byście powiedzieli, gdybyście spotkali Czechów? A co byście powiedzieli, gdybyście byli zagranicznymi ludźmi i spotkali Polaków? Czy wam się kojarzy Polska? Takie cztery flagowe produkty eksportowe, albo i nie eksportowe, tylko takie, z którymi kojarzycie kraj. Ja bym powiedział, że co? Wiedźmin? Wiedźmin... Orlen? <laughs> No tak. No, alkohol niestety chyba też jest kojarzony z naszym krajem wciąż. To się zmienia prężnie, czy nie? No i co? I najszybciej rosnąca gospodarka. Najszybciej rosnące PKB na świecie. Przed Chinami nawet. Chyba nie. Coś mi się pomyliło. Chyba drugie od przez ostatnie 30 lat. Na pewno pierwsze w Europie. A potem jest Rumunia. Rumunów też lubię bardzo. Byliśmy w Bukareszcie niedawno z Przemkiem i Olą, której tutaj nie ma, ale Przemek jest. I było zajebiście.
No siemaneczko, słuchajcie, ja już praktycznie jestem na miejscu. Widzę miejsce, gdzie dzisiaj śpię. Jestem na przełęczy Col de Tricot. 2120 metrów nad poziomem morza. Tamta góra, to was wprowadzałem w błąd, to wcale nie jest Mont Blanc. A dzisiaj kimam tam. Już widzę miejsce swojego tego, tam można gdzieś namiot podobno rozłożyć. Więc idziemy tam. I jest też rzeczka i widzę, że tej wody jest całkiem sporo. I co? Planuję się tam umyć. O, a przede mną jest taka fajna kapliczka, w sensie nie kapliczka, ale takie fajne przejście. Może pójdę i wam to ogram. Zdjąłem ten plecak i czuję się, jakbym fruwał. Normalnie teraz chodzenie jest takie przyjemne i leciutkie. Mogę sobie podskakiwać, się nie mogę, bo mam zakwasy. Po wczoraj pewnie dzisiaj się jeszcze dojadę. Ale idę zobaczyć, co to kurczaki jest. Jakaś taka brama, wejście. Warto było tu iść. <laughs> 2 euro znalazłem. No, słuchajcie, szczęśliwie dotarłem do miejsca, gdzie dzisiaj będę spać. Wziąłem sobie teraz w Refugio lody, bo jestem kurde tak przegrzany, że muszę się schłodzić. Wziąłem lody i kolę. Zjem sobie na spokojnie. Idę się wykąpać w tym strumyku, który tam płynie, popluskać się, rozbić namiot tam, gdzie jest kemping. Zaraz wam pokażę. No i co? Jajco. A przede mną jest ten taki biwak, gdzie można się z Afriko rozbić. Jest dużo ludzi z tego, co widzę, bardzo dużo. Ciekawe, czy będzie miejsce? Powinno być. Ja mam miejsce. Patrzcie, jak to wygląda.
Udało się rozłożyć przed tym, jak zaczęło padać mocno. Robię dla was specjalnie, moi kochani widzowie, test wodoodporności decathlonowskiego namiotu. Jak na razie nie przemaka. Zobaczymy, jak będzie potem. Będę was na bieżąco update'ować. Idę się zdrzemnąć i zobaczę, jak wstanę, jak będzie. Słuchajcie widzowie, zdążyłem akurat przed deszczem tutaj przyjść. Zaczęło już delikatnie kropić i zdążyłem rozbić namiot przed tym, jak zaczęło mocno padać, bo potem się festy rozpadało i padało tak z godzinę, półtorej godziny. Nie wiem dokładnie ile czasu, bo zasnąłem, ale nagrywałem to właśnie, że testuję namiot podczas snu. A teraz po takiej lekkiej drzemce nadszedł czas na piknik, czyli wjeżdża druga porcja makaronu z pesto, barilla pesto paprykowe. Powiem wam, że naprawdę dobrze smakuje. I do tego jeszcze jakaś zupka, coś w stylu, nie wiem nawet co to jest, jakaś taka zupka chińska, wiecie o co chodzi. Widoczki dookoła, no jak w pięciogwiazdkowym hotelu. Sami zobaczcie. Jutro rano się obudzę z takimi widoczkami. Mam nadzieję, że nie będzie więcej padać, bo chwilkę popadało i już ta rzeczka, która tutaj płynie, tam strumyk taki malutki, bardzo mocno wzbrał na prądzie, nurcie, wiecie o co chodzi, że jest go więcej po prostu. Także bez wolnego pitolenia biorę się za gotowanie. A patrzcie, jakie to są widoczki, puszczam do was drona. Miejscowy włóczęga szuka jedzenia, <laughs> ale od mnie nie dostał nic. Trochę wcześniej by zaczął go nagrywać, ale kamerka miała jakiegoś laga i się nie chciała uruchomić, ale stał przede mną centralnie i się patrzył. Czy dam mu jedzenie, czy nie, bo wyhaczył, że mam pesto barilla, wiadomo, co psy najbardziej lubią? No pesto barilla, wiadomo. Słuchajcie, ja już jestem w swoim królestwie, w swoim namiocie. Wszystko mam mniej więcej przygotowane na jutro. Na dzisiaj na noc mam przygotowaną czapkę, kalesony i polar, w tym będę spać. Bez bluzki, tylko polar od razu i w leginsach może skarpety ubiorę. Jeszcze zaraz sobie to rozwijmy koc termiczny, taki, których się używa dla W przypadku, wiecie, ochłodzenia organizmu itp. itd. Bo jestem w sumie w górach. Zaraz obok jest lodowiec. Nie wiem, ile czasu mi zajmie pokazanie. Tam jest lodowiec, znaczy będzie, kurwa, może zimno nawet w sumie w nocy. Skoro lodowiec jest tam, nie wiem, 3 km stąd. A może i bliżej. No i co? No i co? Spać.